Kolejna sytuacja, która w naszej pasiece się dzieje, jest pewnie rabunek jednej z pszczół z innego ula. Proszę zobaczyć. Jedna pszczoła i dopada je. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pszczół. I jest walka. Nie pozwalają wejść i dać informacji dalej, że tu jest miód, tu jest coś dobrego. Nie ma, nie ma. O, ale tu też aż na ziemię się. Jest walka, jest walka. Tutaj też takie coś. Dużo, dużo pszczoły. Fajnie, elegancko. Tu jest właśnie ta agresywna. Noszą pyłek. Pyłek noszą, jest fajnie. Gdzieś coś jeszcze daje pyłek. A włoć już się kończy, ale coś. I noszą czerwony pyłek. Ciekawe, skąd jest czerwony pyłek. Dobra. Miłej niedzieli. Pozdrawiam. O, tutaj sobie nie mogę wyjść z tej pasieki. Cały czas coś fajnego się dzieje, proszę. Tu trzmiel. Bzyk, bzyk, bzyk. Jest. Jeden. Drugi. I motyl. Motyle też witają u nas. O, popatrz. Tutaj taki. Tu pszczoła. Słychać, słychać na tych roślinkach.
Ale te trzmiele są też piękne. Piękne, piękne. Ratujmy pszczoły, ratujmy pszczoły. Obsadzajmy swoje domostwa właśnie różnorodnością roślinną. Nie tylko tujami, nie jakimiś zwykłymi roślinami. Żeby ratować pszczoły, obsadzajmy kwiatami, roślinami miododajnymi. A będziemy żyć. Pa.